Dużo osób pyta się mnie na temat uzdrawiania, jak aktywować tą energię uzdrawiającą. Medytacje w koherencji serca, nie tylko moje, które piszę dla Was moim głosem i z piękną muzyką. Poprzez wizualizację one aktywują u Was energię uzdrawiania. Jedna z osób pisze: Pani Kasieńko, z całego serca dziękuję za medytację z Ojcem Pio. Tego dziś potrzebowałam. Od samego rana miałam stresujący dzień. Jak zawsze pojawia się Pani na mojej drodze. Cudowne spotkanie z Ojcem Pio znowu napełniło mnie spokojem. To było takie niezwykłe spotkanie. Widziałam całą postać Ojca Pio, Pio, czułam smak herbaty. Jego silne błogosławieństwo sprawiło, że stres odszedł i moje ciało i dusza zalała zostana miłością i spokojem. Dziękuję, mój aniele, że zawsze pojawiasz się, gdy tego potrzebuję. Jestem wdzięczna. Medytacje zawsze uzdrawiają, moi drodzy. Pop- tutaj poprawiają ten przepływ energii. Też możecie poprosić o seans reiki, uzdrawiającej energii, który harmonizuje, oczyszcza i w pewien sposób też odmładza tą energię. Człowiek się czuje tak, jakby wyszedł spod takiego prysznica energetycznego. I pamiętajmy, kiedy często ciemność ogarnia ziemię, ci nasi uzdrowiciele, oni przychodzą przede wszystkim z nową energią, z nowym życiem, z takim właśnie uzdrowieniem. Pokonujemy wtedy przeszkody, damy radę, to jest bardzo ważne. Pojawiają się takie znaki, pojawiają się sny, pojawia się takie powolne, nowe budowanie życia w takiej lepszej właśnie energii. Dlatego zawsze słuchaj swojego głosu, głosu duszy, głosu serca przede wszystkim. Słuchaj innych też ludzi. I także tutaj wszystko mamy zapisane w naszej linii czasu, kiedy sobie dodajemy jeszcze nowe, piękne rzeczy i wysyłamy uzdrawiającą energię do wszystkich istot. Jest to cudowne, jest to piękne, to uzdrawianie, bezpieczeństwo przychodzi. Możesz znaleźć mnie na Facebooku jako Wróżka Anila, możesz pisać moje imię i nazwisko i wyjdzie moja strona. Możesz do mnie zadzwonić, telefony masz na górze, więc ściskam Was serdecznie i pozdrawiam.